Dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam w kolejnym odcinku cyklu Ostro jak brzytwa, czyli rzecz o książkach. Czasem jest lub czasopismach, a dzisiaj będzie i płytach. Razem z kolegą Piotrem Błaszkowskim.
Witam bardzo serdecznie.
No właśnie, dzisiaj będzie o płytach. Z przebojami Bogusława Morki, Krzyż i Orzeł, czyli repertuar koncertu Tysiąclecia Krzyż i Orzeł w wykonaniu Bogusława Morki. On się odbył w ramach zjazdu Tysiąclecia 18 października. A ja tam byłem. No przepiękne, to jednak muzyka na żywo to jest coś, ale proszę Państwa, kto nie był, to może u nas to obejrzeć, więc ja może, proszę Państwa, nie będę spoilerował, no ale warto też, proszę Państwa, kupić jednak tą płytę, żeby przekazywać dalej. Natomiast no, wykonanie, zwłaszcza, proszę Państwa, to jest chyba, nie wiem, czy to jest na płycie, bo nie sprawdziłem, ale proszę Państwa, wykonanie roty, no coś przepięknego.
Tak, a Bogusław Morka to artysta zawsze hołdujący zasadom patriotyzmu. Bóg, honor, ojczyzna to dla niego nie tylko słowa, ale także droga życia oparta na zasadach i wartościach. Pieśni, które wykonuje na tym krążku, to wyraz miłości do ojczyzny i tradycji chrześcijańskiej. Zawsze w swoim sercu nosi słowa świętego Jana Pawła II. Naród, który zapomina o przeszłości, nie ma przyszłości. Pamięć o przeszłości przekazuje na koncertach, spotkaniach z polskimi patriotami. Płyta Krzyż i Orzeł to pamięć o bohaterach, którzy przelali swoją krew, aby nasze i następne pokolenie mogły żyć w wolnej ojczyźnie. No i oczywiście z tej okazji cześć i chwała bohaterom.
A teraz jakie to utwory? Święta Miłości, tekst, uwaga, ksiądz Ignacy Krasicki. Muzyka Wojciech Sowiński. Krzyż i Orzeł, tekst, uwaga, ksiądz biskup Józef Zawitkowski. Muzyka ksiądz Wiesław Kądziela. W Krwawym Polu Wincenty Pol, muzyka Alfred Bojarski. Bywaj dziewczę zdrowie, autorzy nieznani. Orlątko, tekst Artur Oppman, muzyka Oskar Remski. Modlitwa obozowa Adam Kowalski, tekst i muzyka. Czerwone maki, no to wiemy, Feliks Konarski, Alfred Schotz od muzyki. Skrzydła Ernesta Bryla do muzyki Włodzimierza Korcza. Ojczyzno ma tekst i muzyka ksiądz Karol Dąbrowski. Zielone lata Teresa Felińska, tekst, muzyka Stefan Rembowski. Ojczyzno ksiądz Stefan Ceberek. Biały Krzyż, tekst Janusz Kondratowicz, muzyka Krzysztof Klenczon. Nadzieja Jan Pietrzak. Póki Polska żyje w nas, tekst Wojciech Kejne, muzyka Włodzimierz Korcz.
No właśnie, proszę Państwa, widzimy piękny, piękny zestaw. No i zachęcamy do kupna w sklepie Instytutu Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia. Bardzo łatwo wejść na ten sklep, ktoś napisać sklep.instytut.ws, tak? Instytut WSPL. Tak? No i tam płyta z przebojami, tam już dalej według zakładki. Warto wesprzeć tą inicjatywę, no bo mało takich pieśni, właściwie nie ma w ogóle nie z przestrzeni publicznej, tylko jakieś nihilizmy i rokomeny, tak? Że tak się wyrażę, tak?
No właśnie, proszę Państwa, jednak wracajmy, jak miał być powrót polskich elit, i chyba chcemy, żeby był powrót polskich elit, no to też do tej muzyki, proszę Państwa. No zresztą mamy pomysł na najbliższe spotkanie Klubu Dmowskiego w Krakowie właśnie o tej kulturze i sztuce sobie porozmawiać. Mamy nawet kandydatury, kogo zaprosić, a to nie będę spoilerował, proszę Państwa. To już niedługo zobaczycie sami, jak to wszystko dogramy, ponieważ to ma być kilka osób, to trzeba to wcześniej dograć, no po prostu logistycznie. No to może tyle, proszę Państwa, słuchajmy. I tyle. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję ślicznie.
Kamil Klimczak i dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych programach.